Teraz widzimy, co tu się wydarzyło. Mamy tutaj przejście powietrza. Tutaj mamy takie zdeformowane. Więc już widać, że ten wentylator <clears throat> nie działał jak trzeba. Kolejną śrubę. No dobra, zobaczmy tutaj, co się wydarzyło. Tutaj widać białe przypalenie od grzałki. No tutaj to już praktycznie w ogóle to powietrze nie wychodziło. Błąd w rysowaniu, troszkę za blisko. Temperatura zrobiła swoje. Zamontujemy te nowe kierownice. O, to świeżo z drukareczki. No i nawet ciasno, ale, ale pasuje. No dobra. Czyli tak, jedna kierownica jest zamontowana. Te wentylatory nie są jakiejś super jakości, to znaczy słabo dmuchają. W drugiej głowicy założyłem G D S Time. Tam jest podwójne łożyskowanie i te wentylatory już mają bardzo mocny przepływ powietrza, bardzo duży. No dobra, doszło ładnie. No tak, tylko teraz no niestety to nam się będzie rozjeżdżać. Znalazłem taką, mm, taką plakietkę P S P G z dodatkiem włókien y, węglowych, carbon fiber. Tak samo wydrukowałem y, z włókien węglowych te y, kierownice powietrza. No i wyszło. Montując takie coś, to jest takim dynksem tutaj, pozbywamy się śrub. A z śrubami no to jest trochę problem, żeby skręcić takie małe. Jest to M dwa, a to M dwa to jest jednak, y, czy tam M, M półtora. Są takie zegarkowe śrubki. No popatrzcie, jakie to jest małe. To naprawdę wypada z rąk, a nakrętki są, są takie. Nawet <laughs> ciężko zobaczyć. No nic, tutaj coś jest za dużo tego materiału. A może wezmę troszkę papierku? Tylko ciężko tutaj podejść. Niestety. Jest, okej, super. Weszło pięknie. Może nie aż tak pięknie, ale jest y, zablokowane. No i teraz widzimy, że <clears throat> to jest narzędzie T zero.